W wyniku postanowień Traktatu Ryskiego z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, który kończył zmagania wojny polsko-bolszewickiej, za wschodnią granicą drugiej Rzeczypospolitej znalazły się setki tysięcy Polaków. W Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich zostali oni doświadczeni licznymi represjami, które szczególnie przybrały na mocy w latach trzydziestych dwudziestego wieku, gdy władzę w Moskwie dzierżył Józef Stalin. Doszło wtedy między innymi do wielkiego głodu na Ukrainie, czystek w Armii Czerwonej i Partii Komunistycznej, prześladowań związków wyznaniowych. Terror ten pochłonął istnienia milionów ludzi. Głównym narzędziem ludobójstwa władz sowieckich była N K W D, Ludowy Komisariat Spraw Wewnętrznych, organ na szczeblu ministerialnym rekrutujący w swoje szeregi rzesze morderców. jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku na mocy rozkazu numer zero zero cztery osiem pięć wydanego przez Nikołaja Jeżowa, Ludowego Komisarza Spraw Wewnętrznych Z S R S, represjonowano ponad sto trzydzieści tysięcy Polaków, z czego zamordowano ponad sto dziesięć tysięcy osób. Dziś wiemy, że liczba ofiar była dużo wyższa, dlatego chcemy upamiętnić je w sposób symboliczny, wznosząc pierwszy w Polsce pomnik poświęcony owym ofiarom. Wśród represjonowanych w ramach tak zwanych operacji narodowościowych znaleźli się Rosjanie, Ukraińcy, Białorusini, Żydzi i przedstawiciele innych grup narodowych i etnicznych zamieszkujących Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich, jednak to Polacy stanowili największą część ofiar. Rozszerzenie rozkazu o rodziny, czyli żony i dzieci skazanych za udział w rzekomym spisku Polskiej Organizacji Wojskowej, ukazało prawdziwe zamiary władzy Z S R S – zlikwidowanie jak największej liczby Polaków.
W czasach Wielkiego Terroru Polacy ginęli czterdziestokrotnie częściej niż przedstawiciele innych narodowości zamieszkujących Z S R S. Mimo że to jedna z największych zbrodni ludobójczych dwudziestego wieku, w świadomości współczesnych mieszkańców Polski pozostaje praktycznie nieutrwalona. Zadanie publiczne jest współfinansowane ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.